O, boska Joanna, jak to brzmi. Jak to brzmi, Boże, mów do mnie jeszcze, mów do mnie jeszcze.
No tak, jesteś częścią Boga. Każda żywa istota jest częścią Boga przecież. No jesteśmy, światło boskie w nas jest, inaczej byśmy nie funkcjonowali.
O, i wiesz co jest najlepsze? Że to trzeba sobie wbić, wykuć po prostu.
Tak, tak,
Codziennie rano sobie mówię, jesteś istotą boską, świetlistą.
tak.
Jesteś, twoja dusza, tak jak mówisz, ubrała cię w jedno, drugie. A oczywiście mamy jakąś drogę, tak, że przecież ile razy masz historię, że...
To ci powiem ciekawostkę. Mówiliśmy w poprzednim filmie o Bradley'u Nelsonie i tam wśród jego takich pewnych narzędzi do pracy jest tak zwany brak woli. I jednym z brakiem woli, bardzo ważny, jest brak widzenia Boga w sobie. Rozumiesz?
Ale wiesz co, wiesz dlaczego nie widzimy Boga w sobie? No bo przecież religia nam mówi, tak, przecież to by, gdybym powiedziała, jestem Bogiem, jestem istotą boską, to by przecież mnie tutaj...
Bo nas nauczono, że On jest gdzie indziej. Ale to tak jest. Paktofonika śpiewała, to bo chłopak był nawiedzony i widział dokładnie to samo, co trzeba widzieć. Jestem Bogiem. Uświadom to sobie. Tak, to są słowa piosenki, ale prawda w 100%.
No ale to wiesz, no to...
Ja się podpisuję potem w 100%.